Witam Was, moje drogie rybki, z tej strony wróżka Kalina. Rozłożę horoskop dla Was na październik 2021. Co u Was się zadzieje w życiu? Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, możecie się ze mną skontaktować na czytania horoskopy indywidualne, ponieważ one mają większą sprawdzalność do danej osoby. Także czekam na Wasze odzewy. No i zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenia z wszystkiego złego, złych energii. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi, połączył się z Archaniołem Wszechświata oraz bogów. Niech mi podpowiedzą, co będzie czekać rybcie w październiku 2021. Dobrze, październik 2021. Co Was będzie czekać, rybunie? Gdzie będziecie płynąć, w jaką drogę? Dobrze. Rybunie w miłości. Będą szukać, widzę, aż znajdą. Fajne karty. Stałe związki. Praca, finanse. Zdrowie. Dobrze. Więc tak. Co tutaj się u Was zadzieje? Już mówię. Co do singli w miłości, Wy będziecie, rybcie, bardzo chciały w tym miesiącu poznać kogoś. Już jesteście bardzo spragnieni tej drugiej połówki. I co? Będziecie szukać, słuchajcie. Wydaje mi się, że po prostu ciągle gdzieś byście nie poszli, tam szukacie. Czy w realu, czy na internecie. No i słuchajcie, nagle będzie taki boom, taka iskra. I Wy poznacie tą partnerkę albo tego partnera, wymienicie się wiadomościami, są spotkania. Musicie uważać oczywiście na pewne osoby, które będą oprócz tego tej odpowiedniej w otoczeniu, czyli będziecie musiały, czy musieli, jakby Wam to powiedzieć, wybrać, dostrzec tą Waszą gwiazdkę pośród milionów innych gwiazd. Ale Wy to doskonale zrobicie w październiku, czyli są randki, mogą nawet rybcie znaleźć drugą połówkę.
Także bardzo fajny rozkład. Zwracajcie uwagę, jeżeli ktoś Wam będzie z tego otoczenia dokuczał albo wbijał szpileczki za to, jacy jesteście, to od razu od tej osoby iść z daleka. To nie ta. Także pamiętajcie, to taki przekaz jest w kartach i nie odwracać się za tym, co było, tylko iść naprzód w przyszłość. Natomiast stałe związki. Wygląda na to, jakby rybcie były przybite jakoś emocjonalnie, nie wiem, czy jakąś rozłąką, czy może, że wszystko jest na jej głowie, ale będziecie mieli jakąś pomoc u kogoś bliskiego od Was, także na pewno z wszystkim dacie radę. W związku widzę, że u niektórych no po prostu jest jakieś przybicie. Ale ogólnie, słuchajcie, nie jest źle, nie są to karty, żeby ostrzegały przed czymś, że coś was złego spotka, czy coś w tych związkach. Raczej nie. Mogą być jakieś po prostu ciężkie chwile waszej drugiej połówki i będziecie musieli się nawzajem wspierać i będzie potrzebne to dobre słowo na pewno. Możecie mieć nawet jakieś prorocze sny, coś mi tak mówi rybcie z tego znaku w październiku, dotyczące świata albo i waszego życia. No różnie, ale jakaś wizja przyjdzie Wam, co da Wam jakieś rozwiązanie albo wgląd w przyszłość. Natomiast praca, finanse, teraz przechodzimy. Wy jesteście jakby trochę w październiku zablokowani, nie możecie robić tego, co chcecie, lecz ogólnie nie są złe karty. Pokazuje się, że niektórzy mogą dostać z rybć jakiś dokument, jakiś papier, które... Ale poczekaj, papier, poczekajcie, który poróżni Was w rodzinie. Uwaga. Albo papier, który poróżni Was w pracy. Niby dobre karty do połowy października, ale od połowy jakiś dziwny dokument, słuchajcie, albo który nie będzie finansowo dobry dla Waszej rodziny i dla Was, albo zrobi zawirowanie w rodzinie, zamęt. Może być i coś takiego. Dziwny przekaz, ale jest. Słuchajcie, natomiast w zdrowiu. Głównie migreny chyba u rybek.
Ponieważ będą dziwne skoki ciśnienia w atmosferze związane z jakimiś drganiami i ogólnie z dziwnym powietrzem. Będziecie mieć problem z migrenami, także miejcie przy sobie zawsze tabletki przeciwbólowe, które albo podnoszą Wam ciśnienie, wyregulowują, albo jakieś krople, które też wyregulują serce, tak? Ciśnienie krwi. Stan zapalny jakiś też się pokazuje u Was w organizmie, ale to może być różnie. Coś takiego mi mówi na razie, słuchajcie, bardziej z tymi migrenami. Drogie rybcie, pozdrawiam Was serdecznie. Życzę ślicznej, pięknej jesieni. Cieszcie się tym czasem i do usłyszenia. Buziaki!